Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj denko. Miałam nagrywać je za tydzień, ale strasznie było busy w weekend, przez Lian ma urodziny i nie miałam absolutnie czasu na robienie jeszcze vloga, próbowaliśmy ogarnąć to wszystko. A do tego już mi się tu wysypuje, także w tym tygodniu stwierdziłam, że jest idealny moment na denko. I zacznijmy od pomadki do ust. Nie wiem, czy Wy też, ale dla mnie to jest taka satysfakcja, jak w końcu się zużyje pomadkę, bo pomadki wystarczają na tak strasznie długo. I to była pomadka z Balea. Ona bardzo, bardzo przypomina tą z Nivea, tą różaną właśnie. Wydaje mi się, że to jest po prostu kopia tej z Nivea, ale była bardzo fajna. Używałam jej w pracy głównie. Do pracy nie lubię nosić pomadek ani błyszczyków, bo ja cały czas piję wodę i bym miała całą tą butelkę obklejoną. Tak rzadko ja jednak noszę te pomadki. Także fajnie, że tam miała troszeczkę koloru, ale wciąż to była taka nawilżająca pomadka. Zużyłam w końcu, ponad rok to zużywałam. To jest Fluff Christmas Cookie, mgiełka do poduszki na dobranoc, przeciwzmarszczkowa. I po prostu zapach jest nie do opisania, jaki jest boski, takie słodkie ciasteczka, ale po prostu ten zapach jest tak cudny. Och, miałam momenty, kiedy używałam codziennie, a potem zapominam na jakiś czas. Liam strasznie lubił, więc też się psikało, psikał sobie ręce i wąchał, że tak pięknie pachnie. I właśnie miałam to koło łóżka i spryskiwałam z siebie poduszkę przed czytaniem książki. <laughs> Po prostu cudowny, cudowny produkt. Mam nadzieję, że kiedyś się jeszcze pojawi, to mam nadzieję, że mi siostra kupi. Ale to była ta mgiełka, to jest po prostu mistrzostwo świata. Zużyłam również po długim czasie, myślę, że z rok dobry, krem do rąk z Indigo. Zapach to był Seventh Heaven i to był najpiękniejszy zapach. Pamiętam, że dostałam taki zestaw na święta z 2 lata temu. I tam były różne próbki właśnie balsamów o różnych zapachach i pamiętam, że Seventh Heaven był najpiękniejszy i cudownie, cudownie pachniał, super nawilżał, pompka, więc idealny stał mi na toaletce bardzo długo i w końcu go zużyłam. No jednak go tak często nie używam, bo częściej właśnie w pracy używam niż w domu, bo tak nałożę krem, zaraz coś znowu myję i wiecie, i nie nakładam go tak często, raczej rano i wieczorem, sporadycznie w ciągu dnia, ale ten jest po prostu boski, także polecam. W ogóle mamy taką cudną pogodę, nie wiem, czy słyszycie, ptaszki śpiewają, otworzyłam drzwi do ogrodu, bo jest po prostu tak pięknie. Duży, duży żel z Palmolive, mleko i miód. Wydawało mi się, że wystarczy na bardzo długo, bo jest bardzo duży, ale niestety ma taki wielki ten otwór, że za dużo się wylewało i wydaje mi się, że skończył się szybciej niż taki mały, także Nie wystarczył na tak jak chciałam, ale bardzo lubię Palmolive, także dawno go nie miałam. Tutaj mam opakowanie z dezodorantu tego Wild. Ja go jeszcze nie zużyłam, ale wrzuciłam opakowanie, żeby pokazać jaki zapach. Jasmine and Mandarin Blossom. Przecudnie pachnie, tak jak Wam wspominałam we vlogu, jak po prostu taki, jak to po polsku będzie, taki masażer, taka kostka, o, kostka do masowania z Lush i on tak cudownie pachnie, jestem zakochana i już sobie kupiłam ten zapas wymienny, bo są teraz na wyprzedaży, więc wolę sobie kupić teraz, niż jak mi się skończy i nie będzie na wyprzedaży. Także kupiłam sobie teraz Cherry Blossom. Czereśniowy też musi być wiśnia. Wiśniowy też musi być super. Tutaj miałam, o, te płatki z Isany, to jest, znaczy nawet nie płatki, tylko taka maska na oko oczu. Jest obłędna, chodziłam w niej, aż już tak wyschła, bo po prostu było tak przyjemnie. To są te jak maseczki w płachcie, także trzymają się super na oczach, super, po prostu rewelacja. Zużyłam, wyciągnę od razu oba. Ostatnio już moje duo z Fluffa Morning Cappuccino i Sleeping Cream. Strasznie lubiłam zestaw, miałam chyba trzy pod rząd zużyłam. Na dzień jest energetyzujący krem na dzień dobry z ekstraktem z kambuchy, a na noc jest regenerujący krem na dobranoc z pyłem księżycowym. Bardzo je lubiłam, super kremy. No teraz już troszkę zaniknie u mnie ten fluff, no ale nie bardzo mam go teraz gdzie kupować, także jak będę w Polsce, mam nadzieję, że będziemy właśnie w Polsce samochodem w tym roku, także zrobię sobie zapas różnych rzeczy, bo będę miała na to miejsce. Ale te kremy są naprawdę fajne i polecam. Tu mam dezodorant, który właśnie teraz ostatnio zużyłam. Z Sure bardzo lubiła się ten zapach Bright Bouquet, bo jest taki piękny, wiecie, kwiatowy, słodki. Chciałam powiedzieć owocowy, nie, kwiatowy. Także też już się też fajnie u mnie sprawdzały, ale teraz no próbujemy właśnie takich dezodorantów bez aluminium. Zużyłam jeszcze taki mały kremik z Honest, czyli firma Jessica Alby. To udało mi się kupić gdzieś w TK Maxie i był strasznie fajny, bo to jest Hydro Gel Cream, czyli taki żelowy krem. Ta konsystencja była naprawdę świetna. Jego było 17 ml, ale wystarczył mi na bardzo długo. Używam go na dzień i na noc, bo już nie mam takiego typowo na dzień i na noc kremu. I był super. Jeżeli kiedykolwiek jeszcze go spotkam, to na pewno go jeszcze kupię. Sorry, możecie słychać tutaj stukającego Ziggy'ego podłogę. Zużyłam wcierkę do włosów z Lale i tu jest napisane lawenda, wcierka do włosów i to mnie zgubiło, bo nie doczytałam ocet jabłkowy. Nienawidzę octu, nienawidzę zapachu octu i ten był strasznie, strasznie wyczuwalny, także to nie było dla mnie miłe doświadczenie.
Ale fajnie, bo miał pipetkę, super się nakładało, ale włosy tak strasznie octem dawały. Także nie wiem jak z tymi, wiecie, z tymi cierkami. Używam, masuję, mam również serum do skóry głowy. Będę porównywać sobie właśnie zdjęcia, robić jak dużo mi urosło włosów, ale używam regularnie, także jestem bardzo zadowolona. Tu mam jakąś, o, ta maska, tej jeszcze nie miałam, to jest taka na noc maska, super nawilżająca właśnie, z Garniera. Ja je uwielbiam i Adam wie i zawsze mi je kupuje, jak są jakieś święta, bo mnie jest szkoda, one są takie, kurde, dosyć drogie. Dzień dobry. No ja wiem, ty masz parcie na szkło. To jest denko, nie proszę pana film o panu. Także bardzo się cieszę, jak je dostaję, bo mi zawsze szkoda sobie <laughs> kupić, zwłaszcza, że mam tyle maseczek. Bardzo, bardzo fajna na święta sól do kąpieli o zapachu Crispy Apple. O Jezu, jak to pachnie! Kiedyś będzie możliwość, ja jestem tego pewna, że będę mogła Wam pokazać, jak to pachnie i Wy powąchacie przez ekran. To jest taki cudny zapach, że trochę musiałam to ukryć, żeby mój syn mi całego nie zużył, bo podzieliłam się, ale też chciałam go zużyć ze starej mydlarni. Bardzo polecam, jeżeli się to jeszcze pojawi, nie wiem czy to jest limitowana edycja, jeżeli się pojawi w tym roku cud miód i orzeszki, jak to pachniało tylko tutaj, było takie łatwe otwieranie. Ziguś. To było takie łatwe otwieranie, a ja to pierwsze przecięłam, a tutaj trzeba było tak i potem zakleić, także czytam opakowania. <laughs> Hydrolat z Sielanki, bardzo, bardzo fajny, kwiatowy, do tonizacji twarzy, przeciwzmarszczkowy. Ja wiem, pachnie pięknie, różanie. Ej, Ziggy, nie możesz, ty tak nie możesz, bo to jest mój kanał. To jest mój kanał, przestań mi się tutaj wtrącać. I to jest właśnie na górze róże, nazywa się przepięknie różany zapach. Ja uwielbiam różane produkty. Super miał ten rozpylacz, bo to była rzeczywiście taka mgiełka. Teraz mam z The Body Shop i jak pierwszy raz psiknęłam, to tak wiecie, jakby mnie po prostu opluło. <laughs> Więc jednak to dużo daje. Polecam, strasznie się przyzwyczaiłam właśnie do tych hydrolatów i mam kolejny, bo jak coś widzę fajnego w TK Maxie, to kupuję, bo się tak przyzwyczaiłam, że wieczorem jak skończę pielęgnację, nałożę te wszystkie kremy, to sobie jeszcze psiknę. Także fajnie. Mydełko często je kupuję, bo najczęściej, bo chociaż teraz zauważyłam, że na ostatnich zakupach, że powiększyła się ilość mydełek i żeli pod prysznic w Tesco, więc bardzo się cieszę, ale najczęściej kupowałam te Carex i ten jest z Macadamia Oil. Bardzo fajne. Ja widzę, co ty robisz, Ziggy. Tu w ogóle Wam zapomniałam pokazać. Z prezentem mojej mamy dostałam również zestaw takich kul do kąpieli. Słodka pomarańcza, Śliwka z przyprawami i drzewo sandałowe. Wanilia i kokos. <laughs> Musiałam sobie przetłumaczyć. I były super, były w ogóle gigantyczne, przepięknie zapakowane jak cukierki. Żel pod prysznic z Dove, to była taka limitowana edycja zimowa i tu jest Winter Spice and Jasmine. Przepięknie pachnie, przypomnę sobie. Nie lubię jak one się otwierają, bo zawsze trzeba tak paznokcie podważyć i... O! No już to święta, to ewidentnie święta. Przepiękna, limitowana edycja, uwielbiam Dove. Zużyłam mini body wash z mojego kalendarza adwentowego Soap and Glory, owocowy, przepięknie pachniał. Jedyny minus te butelki, one są takie twarde, tak ciężko to wyciągnąć, także trzymam je do góry nogami cały czas, później wiecie, wodę daję, bo szkoda, żeby się coś zmarnowało. Ale zapachy są obłędne i chyba właśnie nigdy nie miałam tej wersji owocowej, także fajnie, że mogłam spróbować. Jeszcze jeden dezodorant zużyłam z Dove, chyba Fresh, to chyba taki, no nawet nie, bo oryginalny to chyba się nazywa oryginalny, a ten jest Fresh. Ale Dove też lubię, bo lubię przede wszystkim zapach. Zużyłam również z Soap and Glory, również z kalendarza żel do mycia twarzy z witaminą C i on miał takie drobinki, ale ich było tak strasznie mało, że nie wiem, czy one w ogóle cokolwiek robiły, ale był bardzo przyjemny w użytkowaniu, tak wiecie, twarz była po prostu taka fajna, odświeżona, bardzo, bardzo fajnie mi się sprawdził. Szampon z L'Oreal Elvive Extraordinary Oil. Często do nich wracam, bo one są naprawdę fajne i fajnie właśnie domywają skórę głowy. Także tą serię bardzo lubię. Jest jeszcze inna, ale ja nie wiem, chyba u mnie jej po prostu nie ma, bo tamtą chciałam oryginalnie kupić, ale wydawało mi się, że to jest ta, ale to nie jest ta, czyli chyba tamtej po prostu u mnie nie ma. Ale dajcie znać, jakie polecacie szampony, właśnie takie bardzo dobrze oczyszczające włosy. Bo maskę to już niedługo będę miała tego kalosa, bo ta tresa jest okropna i już tak strasznie, strasznie długo myję włosy i tak mało jej nakładam, żeby nie obciążyły te włosy, bo ostatnio wyglądały tragicznie. Dzisiaj wyglądają ok, już mi grzywka oczywiście odrasta, po 2 tygodniach już zaczyna mi wchodzić do oczu, więc teraz już będzie raczej tak. Tutaj mamy maseczki. Dawno właśnie nie miałam żadnej w płachcie Hello Water. Wszystkie jakoś te, co te ostatnio używałam, były po prostu białe, więc fajnie było zrobić sobie taką, przepiękna, bardzo mi się podobała. Ta jagodowa, chyba już ją miałam, bo ona mi się strasznie fajnie sprawdziła i wydaje mi się, że ja już ją miałam. Podejrzewam, że to jest, wiecie, Action z ekstraktem z jagód. Przepięknie pachniała. Taka kolorowa, to już dawno zużyłam, to jakoś chyba na początku, jedną z pierwszych rzeczy, którą wrzuciłam do tego pudełka.
Suchy szampon z Got2b. Kupuję je, ale wydaje mi się, że one są takie średnie. Wolę nawet chyba z Lidla, ale tak rzadko jeżdżę do Lidla, także kupuję to, co akurat jest w Tesco na promocji, bo używam jej bardzo rzadko, ale lubię je mieć w domu na wypadek, jakbym miała jakiś, wiecie, emergency. Zwłaszcza teraz tą grzywką, to mogę sobie na przykład spryskać całość, zrobić kucyka, a umyć tylko grzywkę. <laughs> I wtedy wygląda, jak miała świeże włosy. Także taki suchy szampon. Już prawie skończyłam. Odżywka do włosów bez spłukiwania to jest taki płynny jedwab z witaminami. Jedwab do włosów z witaminami. <laughs> Tłumaczę to jak napisałam. I był fajny, jedyny minus, nie pomagał w rozczesywaniu. Absolutnie nie ułatwiał, że te włosy były takie, wiecie, jak sobie spryskam tym ze Schwarzkopfa, to po prostu włosy są takie gładkie i super się rozczesują. Ten nie, ale włosy były ładne po nim. Także chociaż tyle. Złożyłam jeden tylko podkład, nie, CC Cream w sumie to jest z firmy It, Your Skin But Better CC Plus. I on był bardzo fajny, ale jednak tak jak przy użytkowaniu dłuższym dla mnie za ciężki, był taki mega, mega kryjący. Ja takich produktów nie do końca lubię, bo nie potrzebuję tego krycia i czuję jednak, że mam taką, wiecie, ciężką warstwę podkładu na twarzy. Chyba go już raczej nie kupię, ale był fajny. Jeżeli szukacie czegoś z dobrym kryciem, to był bardzo fajny. Jeszcze jedno, tu był akurat Bath Milk, ale ja to i tak zużyłam jako żel pod prysznic. I zaskakująco Soap and Glory również z kalendarza. Zaskakująco było fajne, mimo że to był zapach lawendy, ale był bardzo ładny zapach lawendy, także nie wiem, jestem strasznie tak negatywnie nastawiona do tej lawendy, jakoś tak nie przypadam za nią, ale dużo produktów z lawendą mi się sprawdza. Także chyba już jestem po prostu taka uprzedzona do tego, ale to było bardzo fajne. Sól, moja ulubiona, bardzo, bardzo często u mnie jest. Kawa i kokos. Maseczka, to już jest moje drugie opakowanie tej mini maseczki z The Body Shop, kawowa, boska, rozgrzewająca, nie fajna na <laughs> lato, ale na zimę idealna, bardzo, bardzo rozgrzewająca. Świetna, świetna maseczka, nie wiem, tak macham. Super się sprawdziła i właśnie to udało mi się kupić drugie opakowanie. Płatki, mam tutaj dwa opakowania z Isany, oczywiście one są po prostu boskie, to chyba przywiozę tonami z Polski. Miałam kokosowe, z olejem kokosowym, kolagenem, boskie, to były boskie. I efekt nawilżający z kwasem hialuronowym i aloesem, bardzo fajny, Boże, jak ja Wam ich zazdroszczę. I jeszcze ostatnie dwie rzeczy, maseczka z cień wygładzająca i to jest Peel Off.
I ona miała przepiękny, przepiękny kolor, jak te kamyki tutaj. Poprawia koloryt skóry, rozświetla cerę. Maseczka bardzo fajna, ale peel off, także wiem, że nie wszyscy są fanami, bo z nimi trzeba długo siedzieć, aż one tak wysną, wysną. Ale one były bardzo fajne właśnie. Ona jest z Lidla. I ostatnia rzecz to jest maskara z The Body Shop. Siostra. Happy Go Lashes. Ty nie potrzebujesz, masz przepiękne rzęsy. Happy Go Lashes i to była z zestawu takiego... I to była z takiego zestawu z <laughs> mydełkiem do demakijażu. I w sumie kupiłam dla mydełka, bo nie wiem dlaczego, ale bo wydawało mi się, że maskara z The Body Shop... Zyguś, bo to po prostu się robi ridiculous. Nie wiem, ale wydawało mi się, że maskara będzie kiepska z The Body Shop, że po prostu maskara jedna z tych, które tak nie mam. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek miałam z The Body Shop, może miałam i tak już mi się, wiecie, zakodowało. Ale ta była świetna. Ta była świetna. To już jest ostatni produkt. Tutaj siostra naparza. Ziggy próbuje mi zjeść mój produkt. To ja ci dałam masło orzechowe. A ty mnie tu będziesz zjadał? Także myślałam, że będzie kiepska, ale malowała przepięknie i przepięknie rozdzielała. I z tego co pamiętam, używałam ją na początku z połączeniem z inną, żeby tamtą rozdzielić, bo tamta już zaczyna mi troszkę sklejać te rzęsy, a ta nie. Chciałam ją odłożyć, to się uspokoił. Pokażę Wam jeszcze szczoteczkę, taka gruba, ale była bardzo fajna w użytkowaniu. Nie będę Ci malować, Ziggy, rzęs, nie wygłupiaj się, nie rób scen. Także jeżeli ją jeszcze raz spotkam, to zdecydowanie ją kupię, bo była naprawdę, naprawdę fajna. I to tyle. Sporo tych produktów udało mi się zużyć, ale niestety nie było tu żadnego balsamu, nie udało mi się. Mam z fluff, mam tą maskę do ciała i jeszcze mi trochę jej zostało, nie udało mi się. Czasami udaje mi się tak, wiecie, jak przed filmikiem, to tak motywuję się i rano i wieczorem używam, ale ona jest taka wielka i taka wydajna, że niestety się nie udało, więc na pewno będzie w kolejnym denku. Ok, mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście z nami czas, bo ktoś tutaj nie mógł mnie zostawić oczywiście samej. Pozdrawiam, kochani, bardzo serdecznie, życzę cudownego, słonecznego dnia i do zobaczenia już niedługo. Pa!